Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku przybliżymy Państwu zabiegi karboksyterapii wykonane za pomocą tego urządzenia. Proszę.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Do najczęstszych problemów owłosionej skóry głowy należy łysienie czy nadmierne wypadanie włosów z różnych powodów. Jest to bardzo niewdzięczne i problematyczne schorzenie, zarówno na podłożu zdrowotnym, jak i natury psychologicznej. Dotyczy większości mężczyzn, ale coraz częściej dotyka również kobiety. W zabiegu karboksyterapii dwutlenek węgla rozchodzi się równomiernie pod skórą głowy, rozszerzając miejscowo naczynia krwionośne oraz tworząc nowe, tym samym poprawiając mikrokrążenie. W efekcie po serii zabiegów dochodzi do zahamowania wypadania włosów oraz pojawienia się nowych, gęstszych i mocniejszych włosów. Jeszcze bardziej spektakularne efekty uzyskamy w terapii skojarzonej, karboksyterapii z mezoterapią igłową preparatami peptydowymi. Terapia łączona przeznaczona jest zarówno dla kobiet, jak i dla mężczyzn, zarówno w przypadku łysienia androgenowego, ale także spowodowanego stresem, złą dietą, częstym farbowaniem lub też niewłaściwą pielęgnacją włosów. Zapraszamy na konsultację w celu dobrania odpowiedniej terapii.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Było mi bardzo miło.
Dziękuję, do miłego zobaczenia.
Mam nadzieję, że chociaż z pół włosa urośnie.
Następnym razem na opalaniu. Efekt będzie natychmiastowy, nie trzeba będzie czekać tak długo.
Dobrze, dziękuję bardzo. Do widzenia. Jeżeli chodzi o odczucia po zabiegu, tak jak tutaj mnie pytacie, to jeżeli chodzi o głowę, czułem oczywiście coś, takie delikatne wkłucia. No coś na zasadzie, jak idziemy do laboratorium i ktoś nam robi zastrzyk, takie delikatne kłucia. Tyle tylko, że tych kłuć jest więcej, a w laboratorium mamy tam generalnie jedno.
Jest to mój, jeżeli dobrze pamiętam, drugi czy trzeci zabieg. Z niecierpliwością czekam na efekty. Mam ogromną nadzieję, że tutaj na głowie zacznie coś się dziać i będzie to fajnie wyglądać. Jeżeli tylko to się pojawi, na pewno się tym z Wami podzielę.
Mediraj. Zmieniaj się z nami.